Cześć, z tej strony Grzybek. Dzisiaj lecimy z Jak odnieść sukces #3. Czy ty się czujesz niewystarczający? Niewystarczający jesteś tylko dla siebie, a nie dla kogoś. Jeżeli twój, nie wiem, kurde, ojciec, matka, dziewczyna, jakiś kurde pies czy coś tam powie ci, że jesteś niewystarczający, to pierdol go. No. On jest dla siebie niewystarczający i on chce ciebie zmieniać, nie patrząc na siebie. I on sam nic ze sobą nie robi. I on chce wpływać na innych. To są naprawdę brzydkie znajomości, które nie pomagają nam w rozwijaniu się i w odnoszeniu sukcesu. Pamiętajcie o tym. Pomyśl sobie, dlaczego jesteś niewystarczający. Dlaczego ty tak uważasz? Nie wiem, posłuchałeś jakiegoś farmazonu, który jest przykładowo, nie wiem, podany ogólnie w telewizji, w internetach, na YouTubie, na TikToku, na Instagramie. Wszędzie są filmy jakieś związane z tym, że przykładowo idealny facet to musi mieć ponad 1,80 m i co? I masz 1,79 m i co? I teraz już musisz się umniejszyć i że nie jesteś wystarczający, dlatego że jesteś niewystarczająco wysoki? No co? No kurde, to jest takie bez sensu. Jesteś odpowiedzialny, by potrafisz zaspokoić dziewczynę, jeżeli chodzi o różne rzeczy, no bezpieczeństwo, jakieś inne rzeczy, no i ten. I co? I ty sobie umniejszasz tym, że masz kurwa 1 centymetr za niski jesteś. Czy ty siebie słyszysz? To jest kurde jak wiesz, jak spotkasz taką osobę, która ci mówi, że jesteś dla niej niewystarczający, bo ci brakuje 2 centymetrów wzrostu. No to chyba coś z nią jest nie halo, że tak patrzy stereotypowo, że i stereotypowo i patrzy tak kurde, że masz mieć od tylu do tylu, ma być ideał i w ogóle i coś tam. No. I nie ma idealnych ludzi, pamiętajcie. Tak. To jest tak samo jak z osiągnięciem celu. Masz cel sylwetkowy i czujesz, że jesteś niewystarczający. To jest taka masakra normalnie. To jest kurde normalnie motywacja.
Wiesz, motywacja to jest tak samo, to jest właśnie poczucie, że jesteś niewystarczający, żeby osiągnąć jakiś cel. To jest to, że ktoś musi ci powiedzieć w filmie motywacyjnym, że ty jesteś, kurde, że ogień z kurwami, że ty jesteś zajebisty i w ogóle, i że masz robić to i tamto i siamto. No. I że masz znaleźć motywację. <clears throat> Najlepszą motywację, jaką możesz znaleźć, to jest po prostu robić to nie myśląc. To jest najlepsza motywacja według mnie. No. Po prostu zaczynasz, po prostu idziesz, kurde, masz rower, jest przykładowo wiosna już, bo tu teraz zima. Jest wiosna, idziesz sobie na rower i nie myślisz to, że musisz iść na ten rower i że nie lubisz tego, czy coś tam, tylko po prostu idziesz i to robisz. I robisz to cyklicznie ileś tam dni i wtedy to ci już wchodzi w nawyk i jest przykładowo ta sytuacja, <clears throat> że już ty masz nawyk i robisz to cały czas i coraz się stajesz tym lepszy i z tego, że tego nienawidziłeś, staje się to twoją zaletą. Z wady zamieniasz to w zaletę i siema. Jeżeli dalej masz problem z byciem wystarczającym siebie po tym, co ci powiedziałem już, to nie wiem, pójdź do terapeuty, do psychologa, zacznij coś ze sobą robić, żeby to poprawić. Nie wiem, stań przed lustrem i zacznij do siebie mówić, to strasznie buduje pewność siebie i wartość człowieka. I tak. I przykładowo ja robię sobie takie rzeczy, że biorę sobie telefon, to jest akurat stary, bo nagrywam z nowego, no i nie działa. No ale przykładowo mamy tapetę w telefonie, blokady i startowej i sobie przykładowo klikam sobie notatnik, dajmy, albo zdjęcie robię i wpiszę na zdjęciu, rozpisuję swoje cele, które osiągnąłem, przyszłe cele, zadania oraz rzeczy, które chcę wykonać w danym okresie czasu. Czyli przykładowo daję sobie od dzisiejszej daty do daty, która ma być kończąca ten cel, że w tym dniu mam już ten cel mieć osiągnięty. Proste. Tak ma być. No. I <coughs> ustal sobie to. I ustaw sobie to na tapetę i będziesz cały czas o tym pamiętał. No, cały czas się będziesz tym motywował i cały czas będziesz o tym pamiętał. No. Jest często tak, że są rodzice. I rodzice czasami ci się wydaje, że oni cię nie kochają i w ogóle, że jesteś niewystarczający dla nich.
I tak samo jak z koleżanką, czy tak samo jak z kolegą. Trzeba ich zostawić w spokoju sobie, wiesz, nie myśleć o nich. No. Trzeba się wziąć za siebie i robić swoje, a nie kurde się zastanawiać, albo ktoś ci powiedział, że, albo ci tato powiedział, że o sześciopak mają być, a się zalałeś i coś tam, i że o, bo gruby jesteś, już zaczynasz wyglądać tak jak kiedyś. No. <clears throat> Zostawcie suba, lajka, łapkę w górę, bo w dół już się chyba nie da dać. Komentarz, zajrzyjcie na mojego fanpage'a, dobijemy 300, to robię challenge, który udostępniłem już dawno temu, który mi wisi w głowie, że muszę go zrobić. Mam paręset pompek do zrobienia. No. Także to by było na tyle. Nie. I to by było na tyle. O, tak może być.